Będziemy rozmawiać o pakowaniu kuwet, o bandzie Rudego, o Pinokiu i różnego rodzaju bonmotach z wczorajszej debaty wyborczej. Były też dwa złote w rękach premiera Mateusza Morawieckiego, no i bardzo osobiste wyznanie Joanny Scheuring-Wielgus. O tych debatowych emocjach już po debacie będę rozmawiał z doktorem habilitowanym Wojciechem Rafałowskim z Uniwersytetu Warszawskiego. Pan doktor jest socjologiem polityki. Dzień dobry panu.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Pomińmy może tę szczegółową analizę wizerunków, bo wczoraj rozmawialiśmy o tym w specjalnym wydaniu programu Newsroom. Zapraszam oczywiście na kanał WP News na YouTubie, ale chciałbym zapytać pana o taką opinię, o wrażenia. Jakie obrazki po tej debacie będą nam towarzyszyć, bo zakładam, że poszczególne komitety albo będą chciały się czymś chwalić, albo będą chciały za pomocą tych obrazków po debacie w jakiś sposób wyśmiać kontrkandydatów.
Ja myślę, że obrazki, które będziemy widzieć, będą w dużej mierze uzależnione od celów poszczególnych komitetów, tak jak pan powiedział, ale też trzeba pamiętać, że w całej dyskusji o tym, kto wygrał tą debatę, kto ją przegrał, trzeba koniecznie wziąć pod uwagę, jaki był cel poszczególnych ugrupowań. Natomiast te cele były zróżnicowane i wydaje mi się, że one się, obraz, który się został umalowany w tejże debacie, to jest kłótnia Tuska z Morawieckim, która była w dużej mierze, której miano zapobiec poprzez formułę debaty, poprzez brak wzajemnych pytań, no ale w swoich odpowiedziach obaj panowie siebie wyraźnie atakowali, podszczypywali na różne sposoby, więc ta kłótnia zostanie w jakiś sposób zapamiętana, a z drugiej strony będziemy mieli obraz merytorycznych odpowiedzi Hołowni, Scheuring-Wielgus czy Bosaka, który również im udało się uniknąć tego bycia wpuszczonym w te pułapki, które zawierały w sobie pytania, które zostały zadane. Oni potrafili wyjść poza tematy, które były poruszone wprost w tych kwestiach i rozszerzyć je, czy na przykład przeformułować. To było na przykład doskonale widać w odpowiedzi pani posłanki Scheuring-Wielgus, która potrafiła pytanie o bezpieczeństwo, które ewidentnie było nakierowane na kwestie militarne, wojenne, potrafiła je przekierować na przykład na bezpieczeństwo ruchu drogowego. Więc
No to właśnie może zobaczmy, jak to wyglądało, jak wypowiedziała się w tym temacie posłanka Joanna Scheuring-Wielgus.
Bezpieczna Polska to również bezpieczeństwo ruchu drogowego. Wiem, co mówię, sama straciłam męża w wypadku drogowym. Zostałam wdową z dzieckiem. Tak jak 2000 osób w zeszłym roku. O 2000 osób za dużo.
Pan mówi, że umiejętne przekierowanie tematu z bezpieczeństwa militarnego na takie bezpieczeństwo osobiste, bezpieczeństwo na drogach, ale też bardzo osobiste wyznanie. To tak już abstrahując od emocji, ale czy to plusuje, czy to pomaga takie osobiste wyznanie jakby zyskać sympatię dla kandydatki w tym przypadku?
Tak, ponieważ doświadczenie utraty osoby bliskiej jest, no wszyscy doświadczyliśmy kiedyś takiej straty, zwykle na szczęście nie w tak dramatycznych okolicznościach jak wypadek samochodowy, chociaż wielu ludzi również tego doświadczyło, więc myślę, że to jak ewidentnie pokazuje bliskość ludziom. To jest ten element wizerunku politycznego, który każdy polityk próbuje budować wrażenie, że jest taki jak swoi wyborcy. No i ten efekt udało się osiągnąć dzięki tej właśnie tej uwadze dotyczącej bezpieczeństwa na drogach i osobistego wyznania dotyczącej tej rodzinnej straty, więc ja uważam, że to jest zdecydowanie pozytywne, zwłaszcza że pani posłanka w całym tym wystąpieniu nie ulegała, nie wpisała się w żaden stereotyp agresywnej feministki, bo czasem się próbuje kobietom w przestrzeni publicznej przypisywać tego rodzaju łatkę i tu absolutnie nie było tego rodzaju stereotypu. Ona była zdecydowana, merytoryczna, ale zarazem empatyczna, w związku z czym doskonale wpisała się w archetyp lewicowy, ale właśnie lewicowo-empatyczny, a nie lewicowo-agresywny, co pamiętajmy w przypadku występów w telewizji publicznej, apelu do ludzi, którzy mogą myśleć tym stereotypem, negatywnym stereotypem lewicy, który wykreowała TVP, było jak najbardziej dobrą strategią działania.
Ja zastanawiam się, jaką strategię obrał tutaj Donald Tusk, który ewidentnie wypadł słabo, nie uniknął wpadek. Może w ogóle zobaczmy tę pierwszą wpadkę Donalda Tuska zaraz przy pierwszym pytaniu.
Co do migracji. Słowo migracja dzisiaj oznacza przede wszystkim największy skandal. Rozumiem, czas.
Ten gong, który zwiastował 10 sekund do końca czasu, mógł wyprowadzić Donalda Tuska z równowagi. On nie wiedział, nie był przygotowany na to, że w ten sposób będzie wyglądała ta debata.
Przyznam szczerze, że ja nigdy we wcześniejszych debatach nie spotkałem się z tym, że były dwa gongi. Zwykle jest tylko ten końcowy, gdyby to miało być rozwiązanie rzeczywiście przyjazne dla uczestników debaty, to oni powinni mieć w tle na przykład na prompterze ten stoper powinien się odtwarzać, oni powinni wiedzieć po prostu, co oznaczają poszczególne.
No tutaj Donald Tusk ewidentnie nie wiedział, co się dzieje i nie wiedział, o co chodzi. Zdradził zakłopotanie, został absolutnie rozbity tym gongiem.
Tak, zgadza się, że takie coś może wyprowadzić z równowagi właśnie w sytuacji stresowej, ale mimo to wydaje mi się, że główny cel Donalda Tuska, czy w ogóle opozycji, został tutaj osiągnięty w tej debacie. Dlaczego? Udało się Tuskowi wciągnąć Morawieckiego właśnie w kłótnię, w związku z czym w tej debacie, która była skierowana do przede wszystkim widzów TVP, On, wiedząc, że ma złą reputację, nie próbował jej bardzo ratować. Próbował przede wszystkim dotrzeć z informacjami o różnych przewinieniach, aferach PiSu do elektoratu PiSu, który być może o tych aferach nie wie. To była, wydaje mi się, główny cel Donalda Tuska w tej debacie i jednocześnie próba wyprowadzenia Mateusza Morawieckiego z równowagi, co się moim zdaniem nie do końca udało. Znaczy Morawiecki zachował spokój, ale jednocześnie był agresywny, co spowodowało, że w efekcie tym obrazkiem, który zapamiętamy, mamy kłótnię między tymi dwoma oraz na tym tle dobrze wypadających pozostałych, co paradoksalnie, biorąc pod uwagę interesy Platformy, jeżeli chodzi o utworzenie przyszłego rządu, może być korzystne, ponieważ nawet jak Platforma utraci 1%, 1 punkt procentowy na skutek tej debaty, to jeżeli zyska ją Trzecia Droga i dzięki temu przekroczy próg, to zwycięzcą okazuje się Donald Tusk. Więc wypaść w tej debacie jak najlepiej się da, mogło nie być koniecznie celem Donalda Tuska, co może brzmi paradoksalnie, ale taką mamy sytuację strategiczną w tej chwili w tych wyborach.
Do tego, jaki był Donald Tusk w tej debacie, za chwilę wrócimy, ale chciałbym jeszcze porozmawiać, podebatować o debatowaniu, bo wczoraj jeszcze podczas debaty telewizyjnej Donald Tusk namawiał premiera Mateusza Morawieckiego do kolejnej debaty. Zobaczmy to.
Ja proponuję, no jeszcze jest piątek, dzień przed ciszą wyborczą. Przyjdź, proszę bardzo, razem z prezesem Kaczyńskim, możecie być we dwóch, możemy zrobić taką debatę ze wszystkimi mediami, może prowadzoną nie przez działacza PiSu, ale ja jestem otwarty na każdą propozycję i będę w piątek na was czekał, w dowolnie wybranym przez was miejscu.
Doszło do debaty, panowie mieli okazję się zetrzeć w formule, jaką wszyscy widzieliśmy, ale czy namawianie do kolejnej debaty ma tutaj jeszcze jakiś cel, sens? Po co to?
Czy ma oczywiście ono sens? Wiadomo, że takiej debaty nie będzie. Znaczy, nikt by się nie spodziewał, że w tej sytuacji, biorąc pod uwagę, jak bardzo ograniczona w swej formule i przekrzywiona na korzyść Prawa i Sprawiedliwości była formuła tej debaty i to była jedyna, na którą się PiS zgodziło. PiS nie chodzi do żadnych innych mediów debatować z innymi politykami, więc trudno absolutnie sobie wyobrazić, żeby w piątek, dzień przed ciszą wyborczą, zdecydowali się, żeby politycy PiSu zdecydowali się na jakiekolwiek tego rodzaju występy. Myślę, że w piątek będziemy mieli takie podsumowanie kampanii, emocje, a jednocześnie trzeba pamiętać, że piątek może być trudnym dniem kampanii, nie tylko dlatego, że jest na końcu, ale dlatego, że tego dnia ma być premiera filmu Tomasza Sekielskiego dotyczącego skoku, w związku z czym podejrzewam, że ten ostatni dzień może się skupić właśnie na tej kwestii, jeżeli oczywiście ta premiera zostanie właściwie nagłośniona i ten film zyska rozgłos.
poprzednie zyskały, więc istnieje na to szansa. Jak wiadomo, ma on uderzyć w Prawo i Sprawiedliwość.
A to właśnie jeszcze chciałbym wrócić na koniec już omawiania występu Donalda Tuska do tego, jaki on rzeczywiście był w tej debacie, bo ja mam wrażenie, że ktoś ze sztabu podpowiedział mu: Donald, idziesz do paszczy lwa, to jest telewizja rządowa, to jest telewizja pisowska. Ty musisz tam pokazać się na siłę inaczej, niż byłeś do tej pory pokazywany, czyli jako ten diabeł z czerwoną twarzą, z rogami, po prostu bądź miły. I wczoraj rzeczywiście Donald Tusk bardzo chciał być taki pojednawczy. I chciałbym, żebyśmy to również teraz zobaczyli.
I chciałem wam wszystkim podziękować, szczególnie telewizom TVP, że wysłuchaliście nas. I tak jak ślubowałem w Warszawie przed milionem ludzi na ulicach Warszawy, zwyciężymy wspólnie, rozliczymy zło, naprawimy krzywdy i pojednamy naród. W Wigilię podamy sobie ręce i zobaczycie, będzie normalnie.
To nie jest ten sam Donald Tusk, którego widzimy na spotkaniach z wyborcami, charyzmatyczny, trochę atakujący, tylko bardzo pojednawczy. Skąd ta zmiana wizerunku i czy rzeczywiście ona była tutaj potrzebna akurat w tej debacie, pana zdaniem?
Końcówka debaty zawsze, koniec kampanii, koniec debaty zawsze powinien być pozytywny, ponieważ to chodzi o to, żeby te pozytywne emocje dominowały. Więc mimo tego, że cała debata to była wymiana ciosów, no to pod koniec musi się pojawić ten pozytywny komunikat. Trzeba zauważyć, że to było pozytywne, ale z pewnym zastrzeżeniem. Tutaj pojawiało się, dokonamy pojednania, ale jednocześnie dokonamy rozliczenia. Więc tutaj jeden i drugi nurt był widoczny. Na końcu, mówię, chodzi moim zdaniem o pewne stonowanie emocji na koniec, ponieważ jednak ludzie głosują przede wszystkim za pozytywną zmianą, a niekoniecznie za strachem. W związku z tym wydaje mi się, że pod tym względem w ogóle Donald Tusk ma tą przewagę, że prezentuje coś raczej pozytywnego, ta hasło normalność, te wszystkie pozytywne elementy, natomiast kampania Prawa i Sprawiedliwości w ogóle była oparta i także w tej debacie na straszeniu zmianą władzy, nastraszeniem powrotu do tego, co było 8 lat temu, czy jeszcze dawniej, no, przywoływanie poziomu bezrobocia, tego poziomu życia sprzed rządów Prawa i Sprawiedliwości, no, to ma wzbudzić strach, to ma wzbudzić niechęć, więc w tym przypadku wydaje się, że ta pozytywna emocja jest po prostu elementem konstrukcyjnym całej debaty. Ja bym nie przywiązywał tutaj jakiejś nie kładł jakiejś głębokiej interpretacji na to, dlaczego czy to jest jakieś złamanie stereotypu, czy pójście w zupełnie inną stronę. Mi się wydaje, że to jest po prostu standardowy element tego rodzaju wypowiedzi.
Mówiliśmy o wojnie PiSu z Koalicją Obywatelską, mówiliśmy o Joannie Scheuring-Wielgus i Lewicy, ale nie powiedzieliśmy jeszcze o Szymonie Hołowni więcej, nie rozmawialiśmy o Krzysztofie Maju i o Krzysztofie Bosaku. Tych trzech panów wypadło nadspodziewanie dobrze w tej debacie, takie pojawiły się głosy, a chciałbym poznać pana zdanie na temat każdego z tych właśnie kandydatów.
Jeżeli chodzi o Szymona Hołownię, to zdecydowanie się zgodzę, że on jest chyba najlepiej wypadł w tej debacie, ponieważ rzeczywiście nie miał żadnych wpadek. Co więcej, było widać, on był, jeżeli dobrze pamiętam, Donald Tusk miał pierwszą wypowiedź, tą nieudaną, później zaraz wypowiedział się Szymon Hołownia, miało się wrażenie, że on niejako dokończył to, czego Tusk nie dał rady powiedzieć, czyli bardzo harmonijnie się wpisał we współpracę z pozostałymi przedstawicielami opozycji tej przyszłej sugerowanej koalicji. Był bardzo sprawny medialnie, no ale jest od wielu lat się w telewizji występuje, więc nie jest to nic dziwnego, ale potrafił również być merytoryczny, zgłaszać postulaty, przekierowywać agendę swojego wystąpienia na tematy, które były dla niego bardziej korzystne, więc tu zdecydowanie należy go docenić zarówno pod względem retorycznym, jak i merytorycznym. Jeżeli mówimy o Krzysztof Bosak, podobnie, to znaczy on potrafił się trzymać agendy Konfederacji, iść w te punkty, które rzeczywiście dały Konfederacji punkty w tej górce sondażowej, z którą mieliśmy do czynienia w lipcu, więc potrafił iść w te punkty, które są popularne w programie Konfederacji, ukryć wszystko, co niewygodne, czyli tą sprawę związane ze zmianą, z tym wystąpieniem do Trybunału Konstytucyjnego w związku z kwestią aborcji, czy jakieś wypowiedzi Grzegorza Brauna, które zupełnie inne, czy Janusza Korwina-Mikke z ostatnich dni. Te rzeczy zostały absolutnie ukryte, nikt nie wyciągnął również tych kwestii. To jest właśnie ten problem, że w tej debacie nie było wzajemnych pytań poszczególnych kandydatów do siebie, nie padło to ze strony dziennikarzy, nie mogło paść, no bo jeżeli pytania były ogólne o kwestie programowe, no to tutaj znowu nie było miejsca na to, żeby tego rodzaju kwestie poruszyć. Kandydat bezpartyjnych samorządowców, przedstawiciel bezpartyjnych samorządowców również wypadł bardzo naturalnie. Widać było, że nie ma takiego treningu medialnego jak pozostali. Potrafił czasem być bardziej opozycyjny, czasem być bardziej prorządowy. Było widać to w jego wypowiedziach, że to jest takie balansowanie trochę między jedną a drugą siłą, czyli ewidentnie idzie w stronę tego samego elektoratu, co Szymon Hołownia. Nie jest tak, jak powiedziałem, obyty medialnie i taki sprawny w tych wypowiedziach, ale jak na człowieka z niższym doświadczeniem, ja bym też pozytywnie ocenił to wystąpienie jako dobry występ medialny.
Nie było, jak pan zauważył, wzajemnych pytań, ale były bardzo długie pytania prowadzących tę debatę. I chciałbym poznać pana zdanie na temat tych pytań, bo wczoraj goście programu Newsroom wydania specjalnego zaraz po debacie powiedzieli wprost, że to była propaganda, a nie debata. A pan jak sądzi?
Zgodzę się z tą diagnozą, może bym użył innych słów, to znaczy ja jak słuchałem tych pytań, to miałem wrażenie, że prowadzący wygłaszają wykład, tudzież wręcz orędzia do słuchaczy. Pytania te służyły na poziomie zarówno listy pytań, to znaczy ewidentnie było widać, że były to wszystko kwestie, które miały być korzystne dla Prawa i Sprawiedliwości. To było po prostu ewidentne, jak już przed debatą była w mediach taka lista zagadnień, która była publiczna, więc tu nie ma żadnego zaskoczenia, że uczestnicy wiedzieli, jakie tematy będą poruszone i byli do tego przygotowani. Więc to po pierwsze na poziomie takiego sterowania zawartością agendy, ale to, że te pytania były tak długie, każdemu towarzyszyło wyjaśnienie, to było celowe ustawianie myślenia odbiorcy w odpowiednich kategoriach. Tam prowadzący zawsze mówi, a pada taką propozycję, a rząd zrobił coś takiego i za każdym razem ten rząd był przedstawiony jako ten, który robi coś dobrego, rozsądnego, podczas gdy propozycja najczęściej ze strony Unii Europejskiej jest w jakiś sposób absurdalna, niekorzystna. Więc takie ustawienie definicji sytuacji, jak to się mówi w socjologii, było tutaj bardzo widoczne i ewidentne. W związku z czym, o ile można by odnieść wrażenie, że wśród gości przewagę miała opozycja, chociażby liczebną, to w tym przypadku dziennikarze TVP byli niejako ewidentnie działali na rzecz PiS-u, bo wprowadzali narrację i w zasadzie Mateusz Morawiecki nie musiał wyjaśniać poszczególnych spraw tak, żeby tą swoją narrację narzucić, bo ta narracja była już narzucona ze strony dziennikarzy i to pokazuje, w jaki sposób ta debata była nierzetelnie poprowadzona.
A to jeszcze na koniec chciałbym zapytać, czy pana zdaniem po tej debacie nastąpią jakieś migracje, jeśli chodzi o elektorat?
Migracje mogą nastąpić, chociaż nie sądzę, żeby były duże, bo te debaty nie są dramatyczne. One mogą dokonać zmian na poziomie 1-2%, więc to nie jest jakaś dramatyczna zmiana. My jej w sondażach nie wykryjemy, ponieważ to jest poniżej błędu statystycznego. Ja chciałbym przypomnieć, że celem kampanii jest nie tylko przekonywanie i generowanie przepływów elektoratów, ale efekt mobilizujący i demobilizujący. W tym przypadku wydaje mi się, że efekt demobilizujący może wystąpić po stronie elektoratu Prawa i Sprawiedliwości i Platformy Obywatelskiej czy Koalicji Obywatelskiej, ponieważ tutaj mieliśmy do czynienia właśnie z tą kłótnią, z tym efektem, mogli oni generować zniechęcenie na poziomie takich bardzo prostych emocji, podczas gdy pozostałe komitety mogą osiągnąć efekt mobilizujący. To znaczy ludzie, którzy dotychczas byli zniechęceni, te ciągłe kłótnie między PO a PiS, które trwają już od kilkunastu lat, one zniechęcają, natomiast mogli poczuć ten świeży powiew ze strony Hołowni, czyli Trzeciej Drogi, ze strony Lewicy, także ze strony Konfederacji, chociaż mam wrażenie, że Konfederacja tutaj wypadła w dużej mierze tak, jak wypadała na tych wystąpieniach Mentzena w lipcu, w czerwcu, więc to była w dużej mierze powtórka. Natomiast ta świeżość była widoczna przede wszystkim w wystąpieniach Hołowni i Scheuring-Wielgus.
O debacie, wczorajszej debacie w telewizji polskiej debatowałem z doktorem habilitowanym Wojciechem Rafałowskim, socjologiem polityki. Dziękuję bardzo za tę rozmowę.
Dziękuję bardzo.